Dobrze, tyle już zrobiliśmy. Czas teraz, żeby ruszyć to wojsko i zacząć grać. Jest jedna rzecz, zanim zaczniemy grać jednak. Muszę powiedzieć o klawiszu Shift. Większość gier R T S, ta także ma coś takiego, że jeden oddział możemy dać mu nielimitowany, nielimitowaną ilość rozkazów, które on będzie wykonywał jeden po drugim. Więc możemy kliknąć na oddziały wszystkie tutaj albo na jeden, jedną grupę i, i trzymając klawisz Shift możemy wydawać mu różne rozkazy. Wydamy tej grupie rozkazy, na, z Ann, która ma iść na Anna tutaj, żeby szybko dojechali tutaj, to będziemy klik-, trzymali Shift, naciśniemy F, jak oni są tutaj y, aktywni, żeby tutaj dojechali. Trzymając F, trzymając <laughs> klawisz Shift, y, klikniemy tutaj, żeby dojechali do Anny tutaj i trzymając klawisz Shift, y, klikniemy, żeby wyładowali tutaj wojsko, a jak zobaczymy, że nie ma kontrakcji przeciwnika, żeby wyładowali tutaj wojsko. Ok? Y, więc zobaczymy, jak to działa. Trzymając Shift, klikamy na Launch Battle, startujemy. Bierzemy to całe wojsko. F. Lewy klik. Prawy klik.
Oczywiście, sir. Zgodnie z rozkazem, sir.
Unload. Ok, już ich mamy. Ten wprowadza tutaj.
Jakie ma pan dla nas rozkazy, sir?
Nie fast move, tylko żeby przejechał tutaj, bo nie chcemy, żeby jechał. Dwa razy na sokół klikamy.
Ktoś wezwał anioła stróża?
Idziemy skautować. Prawy klik. Helikoptery tutaj.
Ruszamy!
Shift. Unload. Wycofujemy.
Ruszamy!
Mi dwadzieścia cztery W. Klikamy. Grupa tutaj.
Jesteśmy gotowi, sir.
Shift. F. Tutaj za laskiem.
Jesteśmy w drodze.
Prawy klawisz. Więc ta grupa. Wszystka. Nie chcemy, żeby oni jechali tutaj szybko. Ok? Że bo tu ich rozwalą. Chcemy, żeby schowali się za laskiem, więc klikamy tutaj. I na przykład tutaj nie chcemy, żeby pojechał szybko, więc klikamy tutaj i jest. Ok.
Dokąd mamy lecieć, sir?
Jest obrona przeciwlotnicza.
Ktoś dzwonił po taksówkę?
Jest niedobrze. Uciekamy. Już do nas walą.
Trzymajcie się, wchodzimy.
Zdjęli nam. Yy.
Jacyś chętni na kurs kosmiczną?
Ok. Wylądowaliśmy. Szybko do miasta.
Pluton w gotowości.
Szybciutko. Ratujemy nasze helikoptery.
Kapitan i załoga witają państwa na pokładzie.
Yy, nie mamy obrony tutaj. Yy, tragedia.
Oczy. Szybko oczy. Coś tu się dzieje. Yy, przeciwlotnicze. Yy, niedobrze jest. Mamy lewą flankę otwartą. Komputer dobrze zaatakował.
Kogo mamy przewieźć?
Wyładowujemy. Yy, artyleria przeciwlotnicza. Artyleria walą do nas już. Już nas wykryli. Yy, tutaj jest niedobrze. Yy, Salamandra nic nie poradzi.
Odbiór.
Atakujemy tutaj. Musimy dać piechotę. Yy, jesteśmy bardzo zagrożeni tutaj.
Do mnie mówisz?
Yy, może tutaj sobie poradzą.
Do usług, ser.
Idzie wilk. Ok.
Czekamy na nowe rozkazy, ser.
Damy ich tutaj. Wyładujemy. Wilk, zaiwanie tutaj.
Jakie ma pan dla nas rozkazy, ser?
Nawet szybko zaiwanie. Następny wilk. Yy, osiemdziesiąt pięć. Nie mogę go kupić. Wyładujcie się. Damy je na obrzeże, żeby...
To nie moja wojna.
Ok. Straciliśmy już tyle komandosów. Trzeba się wycofać.
Jeżeli przeciwnik jest w zasięgu, to my również.
Ok. To miasteczko, jak widzimy, jest bardzo zagrożone. <clears throat>
Jesteśmy gotowi, ser.
Ok. Weszli Marines. Mamy lewą flankę troszeczkę bardziej zabezpieczoną. Oni nam zagrozili foba. Komputer bardzo dobrze to rozegrał. Pchniemy tutaj jakieś rozpoznanie. Tanie. Niech zobaczymy, co tu jest. Może nam tutaj wjechali. Ok, komandosi się bronią. To miasteczko już jest na straty poszło.
Jeżeli przeciwnik jest w zasięgu, to my również.
Oni je wezmą. Dobrze, damy salamandrę.
Muszę zerknąć na ten wirnik ogonowy.
Okej, on wprowadził dowodzenie. Głupio, zdjęliśmy go. Dobrze.
Jeżeli przeciwnik jest w zasięgu, to my również.
Jak widzimy, ruszamy się od lasku do lasku. Od cover do cover, od terenu do terenu.
Nadawaj, odbiór.
Chcemy, żeby nasze wojsko było zakryte. Oni mają plus trzy. Okej, weszła salamandra.
Zwiadowcy gotowi, ser.
Yy, czy on ma tutaj jakieś... Dobrze, zdjęliśmy go.
Robi się, sir.
Dobrze, dobrze, Salamandra wykonuje robotę. Jak widzimy, oni dali tutaj do ataku yy, zasłonę dymną. Okej, Salamandra już nic nie ma. Wracamy. Wracamy tutaj. I naciskamy Shift, prawy klawisz myszki. Salamandra wyląduje przy fobie i się zaopatrzy. Okej.
Tak, sir.
Yy, nasz czołg tutaj będzie próbował zrobić dobrą robotę. Yy, damy serię. Seria trzydzieści.
Maszyna sprawdzona, wszystko gotowe.
Ale najpierw damy Seada,
Kapitan i załoga witają państwa na pokładzie.
żeby zobaczyć, czy tu jest jakaś obrona przeciwlotnicza i żeby na siebie skupił te rakiety. Ewakuacja. Jesteśmy za daleko nad nieprzyjaciela. Seria już rąbnęła. Zdjęliśmy mu czołg. Okej, świetnie.
No wyduś to z siebie.
Rąbnij tego Abramsa, bardzo cię proszę. Dziękuję, dziękuję, pięknie. Teraz te trzeba rozwalić.
Kogo mamy przewieźć?
<clears throat> Okej. Okay. Anna jest zajęta przez nieprzyjaciela. Okej, to mi się nie podoba. Trzeba troszeczkę tutaj przeczesać.
Do usług, sir.
Pójdziemy niebieskie berety. Sopel. Tutaj.
Przenoszenie obrony przeciwlotniczej.
Zostawimy trochę tutaj saperów szturmowych. Damy... Okej, tutaj damy zaopatrzenie. Oni będą szli tutaj. Yy, Okej.
Muszę zerknąć na ten wirnik ogonowy.
Jest nieźle. Jak widzimy, zrobiłem błąd. Tu miałem mieć zabezpieczenie. Nie mam zabezpieczenia. Oni teraz atakują tutaj. Yy, trzeba dać jakąś piechotę. Damy spadochroniarzy.
Jacyś chętni na kurs taksówką? Atakują nas!
Dobrze, dobrze, dobrze. Wycofujemy helikoptery. Tu nie widzę za dużo. Jest artyleria. Wycofujemy się.
Gotowi, sir.
Yy, jak widzimy, wilk został worried. Już nie są tacy efektywni.
Dobra, dzierlatki, na co czekacie? Na śniadanko do łóżeczka?
Tak jest. Nie czekajcie na śniadanko do łóżeczka.
Nienawidzę chodzenia.
Yy, oni próbują atakować Annę. Wycofali swoje dowództwo z Anny, ponieważ yy, zagroziliśmy ich. Oni gdzieś są tutaj. Yy, oni są tylko plus jeden. Gdzie jest moje dowództwo?
Ktoś dzwonił po taksówkę?
Shift, unload. Ok, błąd, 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 błąd.
Jak pan sobie życzy, sir. Muszę zerknąć na ten wirnik ogonowy.
Dać tutaj czołga.
Tak, sir.
Żeby był na... On jak jest głęboko w lesie, nic nie widzi.
Do usług, sir.
Używam shiftu, żeby je tutaj... Ok.
Dokąd mamy lecieć, sir?
Zdjęli mi go. Jest tutaj coś. Zostali tylko jedni spadochroniarze. Tragedia. Yy, mają piętnaście Marines. Yy, no, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Saperzy szturmowi. Tutaj. Helikopter.
Niebo należy do nas.
Tutaj. Następny gunship. Tutaj. Yy, mamy tylko jednego, ale okej, widzimy, że nic nie ma tutaj.
Zmieniamy stanowisko.
Wyłączymy mu broń. Pójdziemy tutaj, niech będzie naszym zwiadowcą. Niech widzi, co tutaj się dzieje. Yy, zaatakowali Annę.
Ktoś dzwonił po taksówkę?
Okej. Nie mamy nic do władowania. Yy, nie jest źle, nie jest źle. Yy, idzie piwac.
Kogo mamy przewieźć?
Oni tutaj dostają... Yy, komputer poszedł tutaj teraz na Annę. Ma ciągle plus jeden, wygrywa. Jak widzimy, wchodzimy tutaj przez lasek i tu wejdziemy. Jesteśmy zamaskowani teraz. On prowadzi piwac, piwac, nie wiem co to jest.
Maszyna sprawdzona, wszystko gotowe.
Ok, nacisk, jestem na tym y, oddziale, naciskam I i już wiem. On ma wulkan przeciwlotniczy. Tak samo T, jak nie jestem y, pewny, naciskam na to i widzę granatniki. Ok. Tu się nic nie dzieje. Ok, y, zobaczymy, czy tutaj można coś zrobić.
Potrzebuje pan dodatkowej pary oczu, ser?
Pchniemy go.
Dobra, dzierlatki, na co czekacie? Na sniadanko do łóżeczka?
Dobra, dzierlatki, na co czekacie? Ok, damy
Ktoś wzywał anioła stróża?
tutaj, damy serię. Yy, ojej, jak widzimy, dzieje się niedobrze. Su dwadzieścia cztery, czy on ma tu obronę przeciwlotniczą? Yy, nie, nie wlatujemy za daleko. On ma tylko osłaniać nas. Jest kontra, patriot, niedobrze. Został trafiony. Ale przeżyje. Tu gdzieś był patriot. Jest całkiem niedobrze.
Nadawaj, odbiór.
Ok.
Atakują nas! Po co ten pospiech?
Dobrze. Jako tako się bronimy tutaj.
Podwieźć się?
Wyładowujemy saperów szturmowych. Tu nas zaatakowali. Czołgami.
Mamy wroga!
Strasznie dużo nas zaatakowali czołgami. Okej. Jest niedobrze.
Tu robi się niebezpiecznie!
Robi się cholernie niebezpiecznie. Wy, wywalają nas z tego lasku. Jest bardzo niedobrze.
Tu robi się niebezpiecznie!
Bardzo niedobrze. Bronimy się w Anna.
Kłopoty!
Niszczą nam Annę. Okej.
Kogo mamy przewieźć? Maszyna sprawdzona, wszystko gotowe.
Puścimy tutaj samolot. Okej, salamandrę puścimy.
Yy, wiem, że tu jest Patriot. Niech on strzeli tą rakietą. I już ewakuacja. Yy, Patriot będzie teraz w niego strzelał, ale on powinien przeżyć to.
Kogo mamy przewieźć?
Okej. Trzeba piechotę tutaj. Yy, damy komandosów w skotach.
Niebo należy do nas.
Niebo należy do nas. Tak jest. Wilk. Yy, ułaz, żeby go szpiegował.
Masz tam coś?
Wilk już będzie strzelał. Stop! Jak strzela, jak jest stop, strzela lepiej. Jak zaczynamy, zaczyna ładować tutaj, yy, to kółeczko zaczyna się robić. Idziemy do boju.
Nienawidzę chodzenia.
Yy, to trzeba zatrzymać go. Wtedy lepiej strzela.
Kłopoty!
Yy, fast. Tutaj. Wyładować.
Do mnie mówisz?
Mówię do ciebie. Tragedia. Yy, jest niedobrze.
To nie moja wojna.
Okej, jest straszna kontra, jak widzimy przeciwnika. Yy, zaraz mnie wypchną.
Saperzy spakowani i gotowi do drogi.
Z Anny. Jest bardzo niedobrze.
Nic nie zastąpi piechura i jego karabinu.
Mhm. Dobrze. Damy twardego. Damy piechotę. Oni mogą nas wypchnąć tutaj z Anny. Z, uderzyli cały czas na Annę. Jest niedobrze. Yy...
Kogo mamy przewieźć?
Szybko tutaj. Shift, unload. Bo trzeba tu wojska. Yy, zaopatrzenie. Nie mają broń, nie mają amunicji. Dajemy stara. Tutaj. Wjeżdżaj. Zaopatruj ich. Twardy.
No wydupcysz się.
Szybko tutaj. Yy, naprawdę dali tutaj za dużo.
Jaki mamy plan?
Uciekamy. Seria trzydzieści. Dobrze.
Kapitan i załoga witają państwa na pokładzie.
Tu i tu. Wtedy on wleci nie blisko obrony przeciwnika, tylko wleci tutaj, wystrzeli na cokolwiek i zwieje. Yy, Sokół. O, zobaczyli mojego
Kłopoty! Muszę zerknąć na ten zbiornik ogonowy.
salamandra. Okej, wystrzelił. Jest kontra przeciwnika. Tu były obrona przeciwlotnicza, ale jest okej. Salamandra, stop.
Zwiadowcy gotowi.
Strzelaj. Strzelaj, ratuj naszych żołnierzy. Yy, twardy jest niedobrze. Okej, już straciliśmy tutaj.
Gotów do drogi, sir.
Twardy nie może tu podjechać. No, dzieje się, dzieje. Dzieje się, dzieje.